Szkoły ponadgimnazjalne z powiatu sieradzkiego pochwaliły się na sesji Rady Powiatu wynikami w rankingu Rzeczpospolitej i Perspektyw. Najwyżej uplasowało się technikum numer jeden w Sieradzu na pięćdziesiątym trzecim miejscu w kraju, uzyskując tytuł Złota Szkoła. W województwie zajęło piąte miejsce oraz pięćdziesiątą pierwszą lokatę w rankingu maturalnym techników. Pierwsze L O imienia Kazimierza Jagiellończyka zajęło sto pięćdziesiąte pierwsze miejsce i zdobyło tytuł Srebrna Szkoła. W rankingu maturalnym liceów zajęło sto czterdzieste dziewiąte miejsce. Brązową szkołą zostało drugie L O imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu za zajęcie czterysta trzydziestego pierwszego miejsca w kraju. Technikum numer dwa w Sieradzu zajęło osiemnaste miejsce w województwie łódzkim. Technikum w Męckiej Woli znalazło się na trzydziestej szóstej pozycji, a w rankingu szkół olimpijskich na sto siedemdziesiątej czwartej. Technikum w Błaszkach natomiast zajęło trzydzieste ósme miejsce w województwie łódzkim. Zarząd Powiatu Sieradzkiego podziękował dyrektorom za te osiągnięcia.
Myślimy przede wszystkim o tym, jak pogodzić to zderzenie takie tych naszych potrzeb z możliwościami. I za to, że w tym myśleniu nie jesteśmy sami, że pomaga nam zarząd, pomaga nam rada. Wszyscy w zasadzie, mimo tej krótkiej kołdry, starają się nam pomóc. Bardzo, bardzo dziękuję. Chciałem również podziękować z tego miejsca za wsparcie, jakie na co dzień, tak mogę powiedzieć, otrzymujemy od pani naczelnik i od Wydziału Spraw Społecznych. Dziękuję bardzo.
W interpelacjach radny PiS Karol Rajewski wrócił do sprawy bazy Powiatowego Zarządu Dróg przy ulicy Podzamcze w Sieradzu. Pytał, dlaczego zarząd powiatu nie porozumiał się z prezydentem Sieradza w sprawie sprzedaży terenu bazy w związku z rewitalizacją sieradzkiej starówki.
Do dziś dnia wierzyłem, że działania pana starosty są logiczne i mają głównie na celu ochronę interesów powiatu sieradzkiego. Myślałem, że pan starosta chce wynegocjować jak najlepsze warunki do przeniesienia bazy, bo dba o nasz budżet. Jednak jedna z uchwał, którą będziemy dziś podejmować, temu chyba troszeczkę przeczy.
Chodziło o uchwałę w sprawie oddania w użytkowanie wieczyste w trybie bezprzetargowym działki o powierzchni dwóch arów przy ulicy Krakowskie Przedmieście w Sieradzu. Radny Rajewski pytał, dlaczego w ten sam sposób zarząd nie postąpił w przypadku terenu bazy Powiatowego Zarządu Dróg. Chciał też wiedzieć, dlaczego opłata za użytkowanie wieczyste działki przy Krakowskim Przedmieściu to tylko sto pięćdziesiąt dziewięć złotych rocznie.
Ponieważ jest to ogrodzone płotem, od dawna użytkowane jako jedna całość, on wystąpił, żeby mu to sprzedać w użytkowanie wieczyste, ponieważ jest to tańsza forma. Widocznie mu to bardziej odpowiadało niż własność. Natomiast no, my i tak tego nie użytkowaliśmy, i tak tego nie użytkowaliśmy, także uważam, że bardzo dobrze, że sprzedamy coś, z czego i tak nie było żadnych pożytków, a jakieś tam środki finansowe wpłyną. I nie tylko sto pięćdziesiąt dziewięć złotych Tak jak mówił pan radny, co roku, ale również jednorazowa wpłata dwadzieścia procent wartości. Jaka to będzie kwota, też nie mogę powiedzieć, ponieważ dopóki nie będzie dzisiaj uchwały zatwierdzonej, czyli pozytywnej przez Radę Powiatu, to nie możemy podjąć działań zmierzających do wyłonienia rzeczoznawcy w celu ustalenia tej wartości.
Radni głosowali również uchwałę w sprawie uchwalenia strategii rozwiązywania problemów społecznych w powiecie sieradzkim na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. To ważny dokument, ponieważ dzięki niemu samorząd będzie mógł starać się o środki zewnętrzne na finansowanie na przykład walki z bezrobociem, wspierania rodzin czy opieki nad osobami starszymi. Ten ostatni problem staje się coraz poważniejszy w związku ze starzeniem się społeczeństwa.
No u nas jest, powiedziałbym, stosunkowo dobrze, bo mamy kilka domów pomocy społecznych, mamy sporo miejsc, powiem nawet tak, na dzień dzisiejszy tych miejsc jest sporo wolnych, ale pojawia się problem finansowania. Koszty pobytu w domu pomocy społecznej są tak duże, są na poziomie dwa tysiące sześćset do dwa tysiące osiemset złotych, że normalny emeryt ze swojej emerytury nie jest w stanie się tam utrzymać bez wsparcia rodziny, bez y, jakichś inwestycji finansowych. E, też część tych naszych podopiecznych przyjmujemy na podstawie skierowań, zleceń przez urzędy gminy, ale i urzędy gminy potem muszą to finansować, więc też nie bardzo chętnie się włączają jakby w ten proces. Tworzą własne e, służby pomocy tym ludziom, którym da się pomóc w tych miejscach, gdzie oni jeszcze mieszkają. Więc przed nami to tak naprawdę jest problem ogólnokrajowy, jak finansowo wspomóc funkcjonowanie domów pomocy społecznych, aby tym starszym ludziom, tym, którzy tego naprawdę potrzebują, takie miejsce w domu zapewnić.
Uchwała przeszła. Wszyscy radni głosowali za przyjęciem proponowanej strategii.